Dobra, dzisiaj
Siema, siema. Dzisiaj nagrywałem sobie pierwszy odcinek z gry Brawl Stars.
zobaczymy sobie, co będziemy mieli. Dobra, zaczynamy. Numer 1, dzium. Dobra, słuchajcie, mamy trzy rzeczy, a więc możliwe, że coś jest.
Dobra.
Nic nie ma. Kurde, że.
No.
Dobra, ale mamy jeszcze jednego. Poczekamy chwileczkę i pum! Trzy rzeczy. Może co będzie? Może coś będzie? Nie ma.
Dobra.
Dobra, widzowie.
No szkoda.
Widzowie, szkoda, że nic nie mam. Ale dzisiaj sobie pogramy troszkę.
No.
Marcin, weź to do
No. Ja już do ciebie
I dzisiaj ktoś do nas dołączy i będę z nim nagrywać.
No. I siemka.
Elo.
Elo.
Teraz mamy osoby sobie. A więc słuchajcie teraz. Zaczynamy grę.
No.
Zaczynamy grę. I zobaczycie sobie, co my nagrywamy.
No i sobie.
Tu normalnie wariactwo jakieś.
No. Tylko coś się nam mapka nie ładuje.
Ładujcie się!
Mi się już naładowała.
Aha, dobra. Mnie. Dobra, już.
Dobra, lecimy sobie do skrzyneczki.
Juhu!
Jak zwykle mi tablet wibruje. Od powiadomień.
To ty grasz na tablecie? Dobra. O kurde! Ja uciekam.
Ból mnie załatwił.
Albo dobra, nie. Nie. Uciekamy sobie. Kręcimy się w kółko i zaraz zabijemy.
No.
Dobra, słuchajcie, widzowie, pierwszy odcinek.
No.
Chyba nam trochę nie wyjdzie. No, w razie czego ja się nazywam Wiktoria. A ze mną gra osoba, przedstaw się.
Marcin.
Mordeczko. Marcin. Nie! Nie gin! No i zginął. No jak widzicie, coś nam tu się nie udało.
Minus 5.
No ale spokojnie.
Minus 5.
A ja mam minus 3. Easy.
No właśnie.
Dobra, więc na tym to polega ogólnie. Dzisiaj może sobie zagramy Nitą. Pierwsze dwa T. No. Sobie Nitę i zobaczymy sobie te dwa ulciki. To znaczy nie ulciki, tylko gadżety.
No.
Mi się język plącze, przez to, że nagrywam pierwszy raz.
No. A mi się nigdy już nie będzie plątać. Ja mam lagi.
Tobie, bo ty nie masz tremy.
Ja mam lagi.
No to szybko. Jak masz lagi? A ja nie mam lagów. Nie mam lagów.
No. O, dwie skrzyneczki na początku.
Dobra, szybko.
Dobra. Dobra, szybcio, szybcio.
O kurde! Dlaczego ja wybrałam Nitę?
No. No jest dobra.
No dobra. No ale zapomniałam nawet po co wybrałam Nitę. Wiecie, skleroza.
No. Uważaj. Auć!
Możliwe, że jak moja mama się zgodzi, No to ze mną nagra coś fajnego. Dżun, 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 dżun. Kurde! Kurde, ała!
Nie zgin, nie zgin.
Zginę. Zginę. Dżun, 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 dżun.
Puszczaj, puszczaj brata.
Bum! Nie! Misiu, misiu, misiu.
Dobra.
Mój miś ma tego.
Wszystko easy. O nie.
Ulta takiego.
Pomocy.
Ej! Ratuj miś! Ratuj miś!
No.
No, dobre misie. Niedobre misie. A kysz. Dobra, słuchajcie, nie wiem, czy my będziemy na pierwszym miejscu.
Nie może.
No ale wiecie. Często tak bywa.
Dobra.
Często tak bywa, że nam się nie udaje, czy nie?
No.
Kurde!
Czekaj, mam leczonko.
Zginę! O, dziękuję. Dziękuję.
Trzy drużyny, ale już tak mało miejsca na arenie.
My ma 14 końców, ale wiecie, jest szansa cubów.
Cube.
Dobra, no to cubów.
Ej, on nie ogarnie mnie.
Jest szansa, że wygramy, ale wiecie.
Dobra.
Dobra, kurde. Wskakuj, misiek.
Dobra. O, co już jest?
Na arenę. Wystarczy nam tylko zabić. Zabijamy!
No.
O, i zwycięstwo.
No właśnie.
Zacznijmy na końcu.
No.
Dobra.
Ja będę miał, widzowie, megaboxa.
Uhu! No, to zobaczymy, czy mu coś wypadnie.
No, bo mi w 3 dni wyleciały dwa epiki.
Widzowie moi, kochani. O, i tak w ogóle to zasubskrybujcie mój kanał i łapeczka do góry.
I mój kanał zasubujcie. Potwierdzam.
No właśnie, Marcin, powiedz, jak się nazywa twój kanał.
Najlepszy pro.
No dobra, no to sobie szukajcie najlepszego prosa. No i weźcie go, weźcie, no. Po prostu weźcie. No jak widzicie teraz, kim gram, ja gram Coletę, no bo wiecie, no ja mam takie coś. To się nazywa karnet zadymiarza. I mam Coletę. Mam Coletę. Ale to nie jeden. Mam jeszcze Surge'a, Edgara. Dobra, teraz zobaczycie całe moje konto ogólnie to. Shelly, Nita, Colt, Bull, Janet, Dynamike, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Edgar, Surge, Colette. Oczywiście Colette u mnie najlepsza jest, ale Marcin mówi, że nie jest najlepsza, no ale dla mnie najlepsza. Dobra, zaczynajmy.
A mój kolega ma 20 tysięcy pucharków.
Dobra, dzisiaj sobie trochę pogramy, tak w ogóle. Dzisiaj luźny odcinek, pierwszy luźny odcinek.
No.
Ale kolejny odcinek możliwe, że będzie z Minecrafta. A może jeszcze nawet dzisiaj on wleci, wiecie?
No.
Dzisiaj może wleci odcinek z Minecrafta.
Śledźcie kanał, no bo wiecie. Uuu, jak Minecraft wiecie. No strzelić się w głowę. Poważnie, tak nie żartem słowa. Że my nie nagrywamy, to może tak przeklinamy kurde gry. A w ogóle, jeżeli zobaczycie mnie na Minecrafcie, to zobaczycie, jakiego ja mam skina i ja sobie tam zrobiłam wszystko, nawet stół się tam zbudowałam na jednym z moich tych. Ej, nie, jak zobaczycie ten odcinek, to się nie pytajcie, dlaczego jeden świat nazywa się Sylwester. Tam była balanga.
XD. O, Frank ma 12 tysięcy.
Kurde, uciekaj!
Frank ma 12 tysięcy tych życia.
No. Uciekaj, nie gin, uciekaj, nie gin. I zginąłeś. Ej, ty wiesz, że my mamy teraz najmocniejsze.
Ale ty masz najmocniejsze.
No nie, nie, skończyło mi się akurat te, no nie.
Pa, jaki mój kolega jest kozacki.
No. Dobra, słuchajcie widzowie, to chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. No, pa, pa, żegnam.